Witamy was w części drugiej BBX. Co tam się wydarzyło? Bebek jeździł, zapalał jak szalony.
Jak wściekły. Pojechaliśmy na tą próbę, co widzieliście w poprzednim odcinku.
Wszystko było pięknie, tak?
Było pięknie, zapierał, no tak się cieszyłem. Gadam, dobra, jadę do domu. Nawet narzędzi mi się nie chciało sprzątać, wszystko zostawiłem. Wsiadam w to auto, cisnę tam w tym lesie z dopuszczalną prędkością. <laughs> Wstaję na światłach i trzęsie całym autem. I oświecił się czek. Tam kurwa, coś jest nie tak. I my tam robiliśmy wtyczkę, wyszedł pin. Mówię, kurwa, pewnie ten pin wyskoczył. Dobra, trzeba to zrobić, nie? I przyjechałem tu z powrotem na trzech garach, otwieram ten pokrywę. Patrzę, a tam luźny wtrysk. Skoczył normalnie wtrysk, urwała się śruba.
I dlatego...
Przerabiamy teraz gwint z M6 na M8, bo już nie ma mięsa w głowicy. Konik już jest nawiercony.
Ale jest to niebezpieczna operacja, tak?
No ogólnie jest niebezpieczny, znaczy ryzykowny.
Ryzykowna.
Jak się nie uda, no to głowica jest do ściągnięcia i muszę kupić nową głowicę.
Dlatego też ogólnie widzicie drugą część, przez to, że BBX się spolił. A tutaj delikatny lik.
Zdrowie.
Co tu kurde stoi? O co tu chodzi? Powiedzieć za wiele nie możemy, w sumie nic nie powiemy.
Mi się srać chciało ten nasł mu do cylindra.
<laughs>
Zobacz te hamulce, no oni tego nie poczują tutaj.
Tragedia.
No tak szczerze lepsze mam w BBI-ku. Ale zacisk jest, k***a.
Tu już BBI przygotowany, bo w garażu jest robiony inny projekt, inny film, inny projekt. Patrzcie to.
No to tak wygląda, bo my to już próbowali jakoś tam pozbyć się tego.
Warunki polowe, tak jak to było kiedyś w pierwszych odcinkach, widzowie. Powrót na stare śmieci.
Trzeba się zabrać do roboty, nie?
No jak? To musi być, widzowie, naprawdę zrobione dobrze, bo jeśli dostanie się gdzieś kącek drutu spawalniczego, będzie Arek wspiera swojego ulubionego Jupitera, Kamilla Budda.
Co ty p***lisz?
Arek ostatnio był u niego pod Herestem.
Tam wtrysk wyskoczył.
Nie ma druta. Można spawać dalej, jest już tutaj lekki smark.
No nie, kurwa, co jest z tym nie tak?
Ja, bangla. Oj, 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 oj. Oj, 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 zapłonęło. Zobaczymy, czy to się uda odkręcić. Dziesiąteczka. 3 metry, 3 metry, chłopie, pato. I 50. Proszę, proszę, proszę.
Nie, już się ukręcą.
Kurde.
No, trzeba to wiercić.
Podejmijmy jeszcze jedną próbę.
Nie.
Proszę cię, proszę cię.
Nie no, wiercimy to, kurwa.
Decyzja jest następująca, czyli ukręcanie tego i następnie rozwiercanie gniazda. Jest, udało się ukręcić. Przyjechali oponenci ze sprzętem. 3 sekundy wleźli na garaż i już robota już jest nabijane.
Ale jest opiłów.
Lekki ligmy tam dali jest.
Dobrze, dobrze. To i tak chyba pierwszy będzie film z Cupry, i zamiast tego.
Nie z
Tak mi się wydaje.
To wodę.
tego.
Na filmie to dopiero obejrzy.
<laughs>
Kurwa, mikrofibry 2 złote kosztują, mało będzie liczył, chłopie, weź.
Ale chłopie, ty, co my przed chwilą gadali?
Chłopie, jak ja się ręce rozwytarł jako haja.
Bo zawsze szmaty ode mnie bierzecie, zawsze ode mnie.
To ci je kupimy!
Nie, bo zawsze ode mnie szmaty bierzecie, bo sobie swoich nie możecie kupić.
Chłopie! Kurwa, jutro ci zamówię na AliExpress, nie?
Tak?
Tako tyta tych szmat za 15 zł do silnika.
Zamówisz mi? To trzeba było wziąć brudne, a nie nowe.
Ale to jest czysty silnik i będą czyste szmaty.
No pewnie tak. Nie i
<laughs> <laughs> Co za spłakaniec.
No i masz swoje, bierzesz moje.
Po pierwsze ja ich nie wziąłem, po drugie sp***aj i chuj na mikrofibrę.
Co was k***a bawi? Jesteście zwykłymi k***ami i tyle.
Odsłoń mu Arek za kole.
Do filmu.
Tyknij.
Weź ta ręka.
Odsłoń za kole.
Fluffy hair to był, Fluffy hair challenge.
Patrzcie to, teraz Arek nie zasłoni paluszkiem.
To zresztą to już jest drugie pół miliona.
Gdzie on tu, bo ja tu marzna.
Idzie on tu.
Delikatnie krzywo jest to zrobione, ale będzie okej.
Od razu
Lekko tam,
To jest krzywo.
czuję ten...
on to tak wiertał, tak. <laughs> Ale powiedział, że będzie dobre. Mnie ciekawe, jak ten konik będzie tam siedział, nie?
Nie będzie.
Przy takim kącie.
Nie będzie.
No to jedna rzuteczka. Jak to wytłumaczycie? Narzędzie gwintownicze zaprezentuj. O, co tu się dzieje? <laughs>
Kończy grządkowe.
O co tu chodzi?
Przecież to jest prawdziwy gwintownik.
Narzędzia profesjonalne.
Dalać to.
Szkodzi czy nie szkodzi, że jest krzywo?
Chodzi.
A teraz do kamery powiem, że szkodzi. No nie, to nic nie szkodzi. Dużo się ci zostało chroń. Zobaczyć, czy to będzie działać.
Chwila prawdy, czy koń siądzie. No jest koń, jest przyjemny koń.
Ale delikatnie, ale dobra, nic się nie stanie, bo też dziura jest większa w tym w koniku.
Ale szafia.
Ale patrzcie, jak koń siadł krzywo. Pokaż ta śruba, jak Arecek fajnie obszlifował. <laughs> Pół śruby nie ma.
To jest no po to, żeby to auto jeździło.
Deczko przegiąłeś.
Nie, no już widzę, jak to za luźno idzie. Musisz to dokręcić. Jak żeś to k***a wymierzył, żeby kto obszlifował?
Kręcam.
Jak ja tu zaś wleja kolejny nowy olej, nie? I to zaś nie będzie jeździć, to już nie wiem, serio już tego nie robię, ściągam tak głowicę, mam wyjebane.
Jest idealnie, ale zostawmy tak.
Ale skąd wiesz, jak to trzymie?
O kurczę, ile tu jest dokręcane.
Dobra, na kozaka poszedł, dobra.
Łocie jeruna. Tak jak ma być, fuszerka. To co lubimy najbardziej.
Dalej.
Ja nie wiem, czy to do filmu nawet dodawać.
Pomału, Arek, pomału, pomału.
No serio, przecież ci ludzie nas wyśmieją.
Stój, daj poleżeć.
To poleży.
Teraz daj
Daj poleżeć.
Tak,
Daj poleżeć, daj poleżeć.
Nie wrzucamy tego do filmu nawet chyba.
wrzucamy, wrzucamy, musi być fuszerka. Chłopie, wiesz ile tu 90 poszło.
Ale to dobra, bo to też jest grubsza śruba, nie?
Chyba 100. No, musi się dojść, wiesz jak.
To też co innego.
No także ogólnie widzowie, Arek teraz będzie zakładał dekiel. Wszystko już składane tak na glans.
No ale ta głowica i tak wymienię, no bo to jest teraz taki no kur...
Chwilowo, ale teraz będzie wszystko już składane. Olej zlewany, nowy zalewany, że to się uda.
Zobaczymy. Co będzie, to będzie, no.
10 minutes later.
Arkadio spuścił olej. No już jest gotowy do jazdy, tylko brak oleju jest, a więc teraz będzie zalewane.
Olej wymieniam co 80 km, no to jest chyba hit, nie?
Nowa oliwka, olej, oliwka zalana. Bo pojechali! Jest, jest, chyto, chyto. Pa.
Rom za rom pracuje!
<laughs>
Będzie dobrze, fajnie jest.
Zaraz będą testy.
Po tego Leona?
Siemano.
Wy po tego Leona?
No.
Pan po tego Leona?
No my z Oli przyjechaliśmy.
A jak?
Samochód jeździ, wszystko sprawne.
Odpalenie samochodu.
Sprawdzimy olej. Zmiana była.
Jasne, rozumiem, jak najbardziej.
Otwórz już maskę, zobaczymy, co on tutaj nam oferuje.
Sprawdzimy.
I chuj nie idzie otworzyć maski.
A, maska już się nawet nie otwiera.
Tutaj.
Aha, dobra, to zejdzie tam pan, nie? Na zameczek.
A czemu tu jest rozebrane coś? O co tu chodzi?
Sprawdzimy. Olej trzeba sprawdzić. A jest.
Jest olej?
Dobra, dobra, to możemy jechać.
Aha, dobra. To prosimy o odpalenie.
Proszę palić i jedziemy.
Akumulator słaby.
2,5 możemy dać.
Dajcie 2200 i zabierajcie to.
2200? Dogadani.
Haha.
<laughs> Dobra, powiedz, co tu się stało i co będziemy robić. Pana.
Tuti, Łukaszku robił, to z tym już, nie? Ale tuti? Ja nigdy nie wiem, co tuti.
Powtrysk. Ale wieje, nie wiem, czy w ogóle coś będzie słychać.
Jadę, nie? Wczoraj, to co od was pojechałem, chodźcie do auta, bo mi zimno.
Arek, powiedz, co będziemy robić.
Nie no, ściągać głowicę.
Cześć.
To szybka akcja. Jadę wczoraj to co od was pojechałem. No i jestem już tam, już prawie że na miejscu. Nagle kurwa, jakiś dziwny czas był taki. Klep, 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 nie? Gadam, o kurwa, coś się stało, nie? Ale to zignorowałem. Mówię, a zrobili te podciśnienie, zignorowałem.
<laughs> Muzyka głośniej i wyjebane, nie?
Dojeżdżam tam już kawałek dalej, dobrze z górki było, zgasło mi auto. Próbuję go palić, nie pali. Gadam, wiesz jak odpalał i gasnął. Gadam, puścimy go tak na rozruszniku. Załapał, nie? Jadę na tych trzech garach, ale tak klepał. Pła, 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 pła. Parkowałem, gadam, nie no, nie zasna, muszę ściągnąć dekiel. Walizka, dobrze ją wziąłem, dziesiątka. Nie byłbym sobą, nie zasnąłbym. Pierwsza, dziwne, bo ta była dobra. Ściągamy mu mycka i...
Ale najpierw trzeba to dosportować.
No.
35 km na holu.
Dobra, to jadymy, bo szkoda czasu.
Znaczy nie musimy 35 km na holu.
Ja bym zadzwonił, bo tego najlepszego mechanika w Polsce, on ma jakiegoś rulada czy coś.
Górperzy z górki jest.
Dobra, pojechali czy nie pojechali?
Dobra, pojechali.
Czemu wy nie jecie jedzeń, k***a?
Pojechali!
To sobie to zjesz, to się zżygasz.
Dawaj ta kamera, szmata. To.
Podpinamy tutaj teraz BBIK. Ładnie do kij.
Dawaj ta kamera, nie będę denerwować na ciebie. Po ciężkiej wyprawie holowniczej udało nam się dostarczyć BBIK na garagę. A ten, robimy ten Fluffy High Challenge.
Nie.
Co to jest za...
Symu?
Na 5000 łapek w górę.
O, dobra, to wbijajcie 5000 łapek w górę i w następnym odcinku zobaczycie Fluffy High Challenge by Yoki. Zaprezentuj, co tu się dzieje pod dekielem.
Rys po nim, ty kur...
Ryc po nim, Marek.
Nie no już, dajmy mu już k***a spokój.
Nie no, za wczoraj, kurde, ty byłeś,
Dajmy mu umrzeć.
Ej, wypchaj do tyłu trochę.
Arek, dla niego taki
Ale to
Weź no go tam.
dobry. Widzowie, ten dekiel w ciągu tygodnia był ściągany
Przecież ja go wczoraj ściągnąłem w 3 minuty.
I 3 razy olej był wymieniony w ciągu tygodnia.
i 17 razy dekiel ściągany.
Ale olej bo dba bardzo o to.
Płyn chłodniczy. Już trzeci raz będę chłopie wymieniał.
Nie, to dawaj do kibla czystego.
Nie, już wleja zaś nowy. Ja już to już teraz wleja ten nowy płyn.
Dobra.
I mam to w I no jak to już teraz nie będzie działać, to chłopie leję mu k***a starego oleju, co Krzysiu będzie robił wymiana, to ja będę brał od niego.
Praca wrze. Tutaj tam wszystkie wężyki, osprzęty zostają poodpinane.
Ustawmy czas antenowy, ile taków zostanie ściągnięta.
Udowodnić ci, że ją 25 minut.
Chłopcy tam kręcą zbiorniczki, powódź masakryczna, wilgoć w kanale. O, jak ciece!
Chłopie, bo już mam dość tego auta, tych wszystkich aut trupów, mi się już tego nie chce k***a robić, k***a.
Nie zrzuci właśnie.
Takie nerwy na to, że normalnie to zaraz wszystko tu poprzecinał najchętniej.
Arek powiedział, że jak zdejmiemy głowicę, zaleje to wszystko ropą fajnie. Jak ropa zejdzie do jutra, a w sumie weź Frank wytłumacz, czemu jak ropa zejdzie.
No opowiedz, o co chodzi całe, nie?
O co chodzi?
To znaczy, że góra, znaczy, że dół jest nieszczelny, tak? Czyli pierścienie przepuszczają, tak?
No.
Pierścienie, albo już tak to są te gładzie cylindrów.
No tak. I gadam, ja gadam Arkowi, <laughs> dawaj pierścienie przy okazji zrób.
Arek powiedział tak, to se k***a rób.
Ja to jak ropy nie będzie do jutra, to to na ulicę wystawiam.
O, ale lanca!
To jest pewnie 20-letnia śruba,
Jo cię kręcę.
Co to jest?
Widzicie, jaka tu jest współpraca?
Krzysiu.
On mi ja mu wanus. Ale się odjebał Łukasz tu poszło z ARL-em. <laughs> Jarek dostał wprysk płynem chłodniczym.
Nie, nawet nie wyjdę stąd. Wszystko do oczu mi w dupy, pa jak ja jestem,
Fajny, że jest. Arek ostatni przewód i będzie ściągana głowica.
ARL 1.9.
A czemu tu właśnie ten tak pompowtrysk? Bo co było?
Tak niebieska mapa.
Ku górze, ku górze pana. Trzymaj na stój.
Dobra, stój.
Stój.
Nie, trzeba poduszkę odkręcić.
Dalej go tu trzymasz coś.
Chodzi coś. Poszło. Poszli. Hu, hu, hu.
Dawaj to na stół.
Leci jakąś szmatę.
Tu będzie przeprowadzana operacja na tym stole.
O rys. Czy to zobaczymy, jak to wyczyścimy. Tu jest ładnie.
Tu był spawany w ogóle ten blok.
Jak spawany blok.
No tu, gdzie przykręcasz śruba do poduchy. Ktoś rozdupił gwint i to spawał.
Patrz tu.
No jest, jest.
Między świecy patrz. Raz, dwa, tu już pęka, cztery.
4.
Dzięki, Szymon. A od czego takie coś się dzieje? Patrz, takie jakby dziurki, oby coś tu biło w to.
To?
No.
Spalone. O, tu widać, no.
A to jest to normalne, co gadałeś, a?
No ale to mówię tak, to już jest Małe.
A tu małe. Widzisz, to jest wszystko zażygane olejem, patrz. I teraz pytanie, czy to jest stąd? Serio, spod tej uszczelki. Stąd czy nie chcę, to i tak to było do zrobienia. No. Ale ten blok, to opie trzeba cały wymienić, cały silnik trzeba wymienić, cały ten słupek wymienić.
Cylindry.
Tutaj Łukaszek zalewa toki.
Tak dla testu.
Zaleję po korek.
Dobra, obcy, na czym tutaj robota stanęła?
Wałek szykujemy i pompki.
Dobra, tutaj chłopcy już prawie wszystko rozebrali i tak wygląda głowiczka. Potem jeszcze trzeba cały chyba Arecek taki wymyślił, żeby cały słupeczek chyba wypierdolić stąd.
Amen.
Pochować.
Tylko mi się nie chce chować, bo kurwa, za srogi dół trzeba będzie wykurzyć.
No i co, i tu już wszystko golutkie, tutaj ładnie paluszkiem chłopek mierzi se.
Ostatnio mi ją tak ładnie składali, dopieszczali z Arkadiuszem, a teraz co?
No, Areczek teraz swoje dzieci tu opatula w kołderki. Głowica została spreparowana.
<laughs> Nagraj jego pozycję do siedzenia.
Nóżka na nóżce, łokieć na kolanku, rączka na główce i telefonik.
Arkadiusz co robi?
Arkadiusz ściąga zderzaczek, żeby już potem mieć mniej roboty.
Witam, przyjechaliśmy dzisiaj na garaż i Arkadiusz, jaka jest decyzja? Co robimy?
Ściągamy silniczek.
A cymu?
No to sobie wymienię na nowy.
Tu już pas jest odkręcany. Nasz test zdał powodzenie. W sumie to może nie wiem jak to nazwać. Zszedł cały płyn chłodniczy przez noc, czyli pierścionki nie trzymają. No i dzisiaj będziemy wyciągać silnik ARL. BBI zostanie wypchany na jakiś czas. No w szoki zostanie wypchany i nie będzie jeździł do momentu przyjścia nowego silnika.
O, ile mi się to będzie chciało zrobić, nie?
Nam się wydaje, że BBI już nie pojeździ nigdy.
Tak ci się wydaje.
No, że już tego nie poskładasz. Rozbierasz to, wpierdolisz to w krzoki. A, wyjebane. Tutaj praca w re, cały pas przedni poszedł do wyjebania, dolot, aklumator.
Chodź, może protipa dam.
No i damy wam protipa, pokaż.
Jak chcecie sobie łatwiej odkręcić półośkę, bo wam macie na przykład trudno, tam nie macie takich długich przedłużek, czy po prostu ciężko wam, ciągnijcie sobie głowicę, odsuniecie sobie downpipe i tu macie śruby, łatwy dostęp.
I patrzcie to, wystarczy. I tu macie śruby fajnie. Półośki. No, wystarczy głowicę tylko ściągnąć, możecie sobie odkręcić półośkę. Czas operacyjny wyciągnięcia tego silnika jeszcze jakieś Godzina.
Znaczy najgorzej będzie go podwiesić.
Tu musimy to podwiesić.
Żeby wyjechał z budy, to będzie najgorsze.
A tu raczej widzicie ostatni raz BBIK. Potem obserwujcie go na OLX-ie. Jakbyście chcieli coś z niego kupić, to na OLX-ie wszystko będzie wystawione. Spokojnie, dajcie temu tak miesiąc.
Oprócz tych pięknych alkantarek. Wy tyle bluźnicie w tych filmach.
Tak to już wygląda, cała wiązka z 1.9 TDI ARL została na prawą stronę przyciągnięta. No i co, zostało chyba odkręcić półośki, ściągnąć z poduszek. Chyba wyjazd, nie? Czy coś jeszcze?
Płośki tylko i poduszki.
Jednak nie wieszamy go. Arek wymyślił, że dajemy go na zol.
Czy powiesić bym go chciał ze względu na to, że tak było powiedziane i musiałby tam zawisnąć.
No tak.
Ale to powiesimy go już, jak go wyciągniemy. Bo huśtawkę z niego chcę zrobić.
Dobra, no nie ma zbytnio co tutaj wam pokazywać, no bo to nie jest nic ciekawego do oglądania. Arek to robi dalej i zaraz się widzimy. Półośki, cała reszta została odkręcone. Teraz tak, będzie strzał z pneumata. No co jak on wróci do kanału, hopie, i tak mi w te wiadro z wodą.
Złe usługi.
Mamy ARL.
Składowe koła, wypijamy to auto na bok, nie?
No a jak? Co z tą kurwą robimy?
No, nie wiem, kopać mi się nie chce.
Proszę bardzo, był blok spawany tu w tym miejscu. Te zdjęcie mu robisz czy co?
No kurwa, zdjęcia mu robię, no. A ktoś pospawał, wiesz czemu, bo za mocno przykręcił debil ten poduszkę i urwał.
Ogólnie BBIK zakończył tutaj swój żywot. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle, bo strasznie wieje, ale tutaj będzie stał BBIK i spoczywał jak na razie. Tu stoi cupra, trzeba to skończyć, właśnie ją będziemy wpychać, a tam leży silnik i tak od 15 minut zastanawiamy się, co mamy z nim w ogóle zrobić. Czy coś jeszcze, jakieś słowa końcowe powiedzieć?
Wyjebane.
Witamy na garażu, dzisiaj jakieś włoskie gówno do nas przyjechało. Co to w ogóle jest? Coś ty kupił, Łukasz? Bo ludzie ci pamiętam, że miałeś Golfa 4, coś ty kupił, powiedz.
Mito, silnik 1.4. A pokaż, jaki woz zapuściłem.
Napiszcie mu, że wygląda jak kretyn.
180 koni, po lekkich modach, teraz może jest 180, ale panarka...
Ale dobra, powiedz w ogóle, co to jest za wersja, co to w ogóle jest, a nie...
No to jest Mito 2.11 rocznik w wersji Quadrifoglio. Czyli co mamy koniczynę? Mamy duże brębło, mamy szperę, mamy silnik na turbinie, ale jest jeden problem.
Do wkładana koniczynka.
Multi-air.
Jest multi-air, nie? Ale jest jeden problem. Arek mi dzisiaj zdiagnozował to auto i co Arek jest z tym autem?
Czynka pod głowicą. Nie, żeby nie to...
To nie świeży zakup, no to nie świeży zakup.
No.
Ile już to auto mam? 7 miesięcy.
Ja pamiętam, jak te koniczynki zamawiałeś za 200 zł na Allegro.
No nie, no nie, to zamiana, żeby nie było.
Powiedz, co tu będzie robione w tym.
Oto właśnie.
Tutaj mamy co? Amorki z koni, zawarta.
Ogólnie tak, wylał mi się amortyzator. Tutaj możesz pokazać w sumie. Wylał mi się amortyzator, cały mokry.
No. No.
Nie stać mnie na oryginalne amortyzatory, bo to koszt jest około 5000. Wydałem 4, no takie coś.
5000 oryginalne amory, nie, nie, ale za konie jakieś 4000?
Dwa amory 5 koła kosztują.
Dwa, aha, dwa amory.
Dwa nowe amory kosztują 5 koła.
Aha, no dobra.
Aha, dwa nowe.
Dwa nowe, no
Dobra, kręcisz czy k***a jesteś?
Nakręcę.
Co my tu mamy?
Niebieskie, czyli albo...
Ale nie, debilu, ty to źle ustawiłeś.
Aha, nie, to banana. Czyli albo banan, albo ośmiornica. Ale musisz zezreć, musisz zezreć, nie ma, że wyplujesz.
O.
Dobra, to kręć od razu ty też.
Co, banan?
Banan nie, ale dobre.
I co?
Karolina Ri.
O kurczę, Arek, truskawka albo Karolina.
<laughs>
O k***a, Karolina.
Ej, dobra.
<laughs>
Carolina Reaper?
Ale to poli w ryj.
Teraz ja, teraz ja. Ja mam co?
<coughs> Nie gówno, kola albo karma dla psa.
Gówno albo co? <laughs> O fuj, karma dla psa.
Nie idzie.
Ale kogoś karmą do psa.
Albo coś tropikalne, albo ślimok. No ale czemu ty tak robisz?
Ej!
Nie chcę tego.
<laughs> Jeb go.
Znowu tak poli, nie?
Zaraz będzie amor demontowany, tak?
No, jeszcze co tu z ciekawostek, to mamy intercooler zamontowany.
Widać kulerek smiga. No seryjnie mam podobno 170 koni, ale może mieć ze 180.
Teraz intercooler.
Tym kulerem i tym dolotem może mieć.
Raz był wyścig z Punto zrobiony na 180, to wygrałem ten wyścig, nie? Ale jest wywalona uszczelka pod głowicą. Ale ważniejsze amory są.
<laughs> Pierwszy amor tutaj został wyjęty.
Winowajca projektu.
O, fez jest zapocony. Pokażę, o co tu chodzi, Froń.
Mamy stromą nakrętkę. Tu jest drobno złego gwinta, to jest zwykły. Dobra, szukamy nakrętek takich.
Powiedz.
Z racji takiej, że kierownik jest debilem, po 2 godzinach mu się przypomniało, a my nagramy film z tego.
Ale tu jest jedna strona poskładana.
No i tak, jedna strona już jest tutaj cała poskładana w sumie, druga strona zdążył też już całą poskładać.
Druga też.
Efektów nie widać.
Dobra, pierdol te mi to pokażę, co tu Arkadiusz robi.
Kurde, ale nie wiem, czy ja chcę to pokazywać. Tutaj był ojka sztanek i on przepuszczał olej. Tam jest Gedor 17 w środku wężyka. Jarek teraz mi to uszczelnia, nie? O.
Dobre będzie, Krzysiu.
Nie pokazuj, będę cię wyzywać.
Ty jak to jest Jarek, tak mogę powiedzieć.
Chłopcy tu już robią tył, tutaj z tej strony, tutaj z tej strony, amorki wyciągane.
O! Nie, 18 chyba. Bo można nagrać, że jest drugi wylany tutaj, pa.
Asta.
Chodź, zaprezentuj to dla widza.
Tu jest zrobione.
Sauna, sauna, patrz, zobacz.
Zupka.
Widzisz, i tak się paruje ciepła para.
Sauna. Musi zrobić, tak siadło. Ale trzeba dystansu dołożyć fest.
Tu szły.
Burdelzice tu są, burdelzice.
Tak. Ty czy to z mojej roboty?
Nie.
Nie, to ja z mojej.
Tak.
Debile, debile.
Czekaj, potasuję.
Ja 15 wyciągam.
15, tak?
No, to jest 15.
Nie, 16.
16,5.
Fest fajnie teraz siedzi, szczerze powiedziawszy. Przód wygląda bardzo fajnie, brakuje dystansu. No z tyłu to w ogóle brakuje dystansu, ale wygląda pięknie. Kolejny przejazd. W dieslu, w dieslu.
Jestem to kurwa do koparki.
Lepiej się jeździ.
Jest myślę tak, nie, no serio, dam się później przejechać.